Szymek! Szymek! Szymek, ale tam nie przechodzimy. Wyłaź z powrotem. Szymek, wyłaź z powrotem. Tego pierwszego oglądamy?
Tak, tego pierwsze. Mogę go
Hmm? Hmm. Tego drugiego spróbujemy. Może będzie łatwiej go sięgnąć. Chodź. Chodź. Szymek.
Tu są
No, tego powinieneś dać radę dotknąć. Jest? Szymek. <laughs> No, połaskocz go. Szymek, połaskocz go jeszcze.
Mogę
Gdzie idziemy? Tu siedzimy?
zabić mnie. Weź mnie.
Jak cię mam podsadzić?
Weź mnie. Weź mnie. Weź mnie.
Hmm? No zaraz, no zaraz cię wezmę.
Weź mnie. Policjanta.
Ten pan poli, to jest policjant. Ten w zbroi.
On jest policjantem?
No.
Ten jest człowiekiem?
Ten nie. Ten niższy jest.
Mogę go trzymać?
No, możesz go dotknąć.
On pluje.
Nie.
On pistoluje?
Mogę go dotknąć.
No a nie boisz się?
Nie. On nie krzyczy.
<laughs> Nie, nie będzie krzyczał. No spróbuj. No i co, zimny jest?
Zimny. No ten jest jeszcze mała.
Ten jest mniejszy od ciebie.
Ja go mogę wziąć.
Nie. Hmm.
Mogę go, go dotknąć.
Widziałeś, jakie kabelki w brzuchu ma?
Tak. Nie, ten jest pistoletowy.
Z pistoletami?
Tak?
No.
On, on strzeli?
<laughs> No nie wiem.
On ma pewnie ogień.
Może mieć ogień.
Bo ten też, też ma ogień. To są dwa.
No chodź.
Jeszcze tego chcę zobaczyć.
Mhm.
Posadzisz mnie tutaj, bo
Chodź. Dalej idziemy.
mogę tego do...
Tutaj. Tutaj. Szymek, opuść mu ręce teraz. Drugą też.
Dlaczego są dwa roboty? Dlaczego są roboty?
No bo to jest wystawa robotów. Hmm?
A gdzie jest mały?
Nie masz.